Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu czytanie na miesiąc październik 2021 dla osób spod znaku ryb. Na początek chciałabym serdecznie podziękować za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze, które naprawdę są dla mnie przychylne i to wszystko jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, aby mój kanał się dobrze rozwijał. Przez to mam dobry algorytm i dobre zasięgi i nadal bym prosiła o takie wsparcie. No cóż, także zaczynamy od przygotowania, potasowania. Zobaczymy, co tam dla ryb w tym miesiącu. Przypominam, jak zwykle, czytanie jest dla wszystkich, może nie rezonować z każdą osobą. No, to jest niemożliwe. Absolutnie jest niemożliwe, aby jedno czytanie pasowało do wszystkich osób, bo każdy ma inną sytuację życiową, jest każdy w innym wieku i wszystkie inne wpływy zmieniają wszystko. No cóż my tutaj będziemy mieć? Z jaką energią wchodzą w ten miesiąc ryby? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie? Jak się czują? Co z otoczenia? Co z otoczenia? Czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają? I wynik. No, na pierwszy rzut oka takie trudne jakieś blokady, ale niektóre karty w odwrocie oznaczają pozytywne energie. Tutaj mamy wyjście z jakiejś grupy. Na podstawie mamy wyjście z jakiejś grupy, z jakichś konfliktów, z jakichś porażek, z jakiejś po prostu konkurencji. Tutaj ryby już nie będą pracowały, czy funkcjonowały w jakiejś grupie, która im nie służy. Nie mają zamiaru popadać w jakieś konflikty, w jakieś sprzeczki, w jakieś kłótnie. Również tutaj będzie wyjście z jakiegoś po prostu takiego własnego konfliktu samego z sobą, gdzie po prostu ryby biły się z myślami, co tam zrobić, czy co tam podjąć decyzję, to tu wychodzą z tej energii. Tutaj wychodzi, że to będzie korzystnie. Wchodzą natomiast z taką energią. Tutaj ryby nie mają pieniędzy. Są przez to uzależnione od kogoś, czegoś, od sytuacji, miejsca, osoby. I tu te ryby, natomiast ryby również może być tutaj taki przekaz, że wychodzą też z takiej energii samotności. Może to nie dotyczyć pieniędzy. Ja mówię wszystko to, co czytam, to, co widzę. Może być też, że albo są uzależnione, albo wychodzą z jakiejś energii, gdzie czuły się bardzo samotnie. I tu może być tak, że już nie będą się czuły samotnie, może kogoś poznają, nie wiem. Potem dopytamy. Co jest podstawą tego? Jeśli chodzi o finanse, no właśnie tu nie mają pracy, są problemy z pieniędzmi, są kłótnie o pieniądze w rodzinie, są problemy z jakimiś spadkami, testamentami, z jakimiś bankami, z jakimiś instytucjami, gdzie są te duże pieniądze. Tak więc tu podstawą tej zależności jest to, że może tutaj ryby niektóre są zależne od rodziny, od tego, czy dostaną jakieś pieniądze od kogoś. Może być też, że ryby mają problemy z pieniędzmi, bo za dużo wydały pieniędzy, bo za dużo kupują, ale takich dużych, poważnych rzeczy. Źle zainwestowały w coś może lub zainwestują. To jest podstawą. To wszystko. I teraz tak, co pomaga lub przeszkadza. Natomiast rybom tutaj, no nie wiem, czy może im to pomagać, czy przeszkadzać, ale ryby, one się bardzo nie przejmują. One wychodzą z jakiejś takiej energii przybicia, takiego smutku, takiej, no to zazwyczaj tu chodzi o romanse, że tu zranienia jakieś takie, ale tu może być też, że wychodzą z jakiejś blokady takiej.
I to raczej im pomaga, bo one są takie teraz bardziej otwarte. Tak otwarte są na innych, otwarte, takie mają ostre spojrzenie na świat. I może tutaj one się tak bardzo nie przejmują tym. Nie wiem. W każdym bądź razie no jakieś tu są problemy z pieniędzmi. Co odchodzi? Odchodzi brak sukcesu. Czyli logicznie to odczytać trzeba by tak, że skoro odchodzi brak sukcesu, to znaczy, że ten sukces powinien przyjść. Bo może nie było sukcesów właśnie. Nie było jakichś, nie wiem, radości, może w pracy, może w związku, może tu były jakieś porażki, pechy za każdym razem i ta energia odchodzi ten. Tutaj właśnie skupiały się na innych osobach. Może to być tak, że i teraz to odchodzi, ta energia. Albo ona obecnie odchodzi, kiedy ktoś to słucha, albo to będzie odchodzić w październiku i ta energia, ta zła energia będzie odchodzić. Bo te buławy są w odwrocie. Tutaj, czyli tu te blokady, to wszystko to będzie odchodzić. Czyli tu blokada na sukces będzie odchodzić. No, nie wiem. Teraz co mają w głowie ryby? Ryby mają w głowie jakąś stabilność, jakąś taką równowagę. Tu myślą o jakiejś ofercie. Może otrzymały jakąś ofertę i teraz rozmyślają o tej ofertę pracy, ofertę od osoby. Może tu myślą, żeby pożyczyć od kogoś pieniądze. Nie wiem. Tak więc tu rozmyślają o takich finansowych sprawach również, bo tutaj widać, tak, że to bardzo te pieniądze mają wpływ na tą sytuację, że tu jednak no, te problemy są. Co przychodzi? To jest energia takiej osoby, która jest bardzo skupiona na sobie. Normalnie cesarzowa to ona się wszystkimi opiekuje, jest po prostu taką matką, taką osobą, która wszystkim zarządza, która nad wszystkim panuje i tak opiekuje się wszystkim, a w tym momencie tu pokazane jest, że tu ryby będą się skupiały bardziej na sobie. Będą myślały o sobie, o swoim dobru finansowym, osobistym, związkowym i będą myślały, jak polepszyć swoją sytuację.
Może być też, że nie będą panowały nad jakimiś rzeczami. Też może być tak. No bo tu widać, że tu wydatki są duże. Może one nie umieją zapanować nad tym czymś, nie wiem. A jak się czują w tym miesiącu ryby? Ryby się czują szczęśliwe, mimo jakichś takich tu problemów, ryby czują się szczęśliwe. Czują się szczęśliwe, czują taki wigor, taki przypływ energii. Chcą działać, chcą po prostu, chcą mieć jakieś po prostu dobre życie. Chcą po prostu, aby im się udało w czymś. Może tutaj rozpoczęły jakieś działania związane z pieniędzmi czy ze związkiem. I tu widać, że ta szczęśliwość jest taka. Tu jest też osoba spod znaku lwa. Co przychodzi z zewnątrz? No z zewnątrz jest dużo kontaktów, dużo informacji, dużo działań, prędkość taka, takie przyspieszenie w działaniu, wyjazdy. Tak, może być jakieś romanse też mogą być, bo tutaj może być tak. No, bo czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają, to nie spodziewają się właśnie jakiegoś człowieka z trygonu wody. Ryby, rak, skorpion. No, to jest osoba taka, może być, że czyjś mąż. Ona może być, że już jest w związku. I ona tutaj może przyjść niespodziewanie do ryb, tylko że ta osoba, ona raczej nie nadaje się do poważnego związku, do stabilnego, bo ona już ma kogoś i na dodatek ma problemy jakieś alkoholowe też. Może tu być ta osoba bardzo wrażliwa, może być taka histeryczna, taka, chyba że ryby się tak będą czuły w takiej energii, że to się nie spodziewałem się tego, że będą się tak czuły, że w takiej energii się będą czuły, że będą takie miały depresyjne jakieś emocje, będą nadwrażliwe. No, zaraz dopytamy. Tu jeszcze jest, co przychodzi. Dla niektórych ryb, dla panów może być, że przychodzi też kobieta spod wagi. Ale ta kobieta jest żoną i ona ma męża i ona też się nie nadaje do poważnego związku.
Na koniec, co tutaj jest? No, ryby nie blokują się. Nie mają ochoty już na nic się blokować. Nie stawiają żadnych barykad, żadnych blokad. Są otwarte na wszystko. No tu widać właśnie, że tu są te informacje, więc są otwarte na kontakty z ludźmi. Tak więc tu wydaje mi się, że choć tu nie widzę, no jakoś tak typowo, związkowo. Może być też, że tutaj ryby są uzależnione od jakiejś pracy. I tu są te problemy finansowe. I tu po prostu one nie wiedzą, jakąś podjąć decyzję. Tu dużo było takich jakichś trudnych sytuacji, gdzie nie dawały im satysfakcji. Nie czuły się usatysfakcjonowane. Ale tu przychodzi, że ta energia, że one będą. Tutaj przychodzi ten po prostu ten dzień, przychodzi ta radość, informacje. No, tylko że tu może związane z finansami może być, że one tu będą takie trochę smutne, no może takie rozżalone, takie po prostu nie wiedzą, co zrobić, takie, no zazwyczaj ryby to są takie wrażliwe, emocjonalne, takie po prostu przytłoczone jakimiś emocjami, zatrzymują się, nie wiedzą, co zrobić. Ale tu widać, że tu się otwierają, nie blokują się na nic. Ani nie chcą się kłócić, ani nie chcą już konkurować z nikim. Zobaczymy jeszcze, dopytamy, może coś się rozjaśni bardziej, bo trochę mi tak tu... Dlaczego tak tutaj jest w odwrocie? Aha, tu chodzi o jakieś w odwrocie, bo nie mogą czegoś rozpocząć. Są uzależnione od czegoś, coś, co miało się od jakiejś manipulacji. Jakieś tu są manipulacje, jakieś tutaj są uzależnienia właśnie może od jakiejś... Ale tu kończą z jakąś firmą. Z jakąś firmą kończą. Tu kończą z jakimś, tu jeszcze jest jakiś bliźniak. Tu kończą z jakimś bliźniakiem też. Tu jakiś pokazuje się taki kontroler, taki manipulant.
I one się czują uzależnione od kogoś, kto nimi manipuluje. Tak. Albo ryby manipulują kimś. Ale raczej nie, bo tutaj jest uzależnione, one są uzależnione od tej osoby, od tej sytuacji, miejsca, gdzieś ktoś nimi manipuluje. Ktoś ma wpływ na nich duży, jakiś taki charyzmatyczny wpływ taki, nie wiem. Dlaczego ta 10? No, tutaj jakiś mąż może być, szef. No, tutaj jakieś problemy. Mąż, szef, ojciec. Tutaj właśnie coś mi się wydaje, że tu w pracy też właśnie te pieniądze i te problemy pieniężne, to tutaj albo w związku, albo w pracy. Dlaczego te trzy miecze? No one tu wychodzą z tego rozmyślania, bo tu się pojawia jakaś osoba. Jakaś osoba, która ma pieniądze, która im może pomóc. Byk, panna, koziorożec. Tu widzą jakąś szansę na to, żeby się poprawiło. I dlatego tu może jest ta karta, że one są takie zadowolone i tu odchodzi ta energia pecha. No, odchodzi energia pecha, odchodzi energia jakichś problemów z pieniędzmi. Czyli tu te problemy z pieniędzmi, ale odchodzą, bo pojawia się jakaś osoba, która im pomoże. Może jakaś też być instytucja, tak jak mówiłam. Może coś tu z bankami będzie. Nie wiem. Dlaczego jest 6 monet w myślach? Tu myślę o równowadze, o jakiejś stabilności, bo tu jakieś uzależnienia są. No nadal, to jest dziewiątka uzależnienia, ale tutaj już mają uzależnienia jakieś, brak szczęścia, uzależnienia jakieś alkoholowe, czy jakieś inne używki. I one tutaj myślą o stabilności, a tu nie mają tej stabilności. Może tu mają taką osobę, która właśnie nadużywa. Tu jest też taka pokazana osoba z trygonu wody. Zobaczymy. Tu. O, tutaj nie będą umiały podjąć decyzji właśnie, bo tu będą dużo rozmyślać. Tu będą się starały wyjść z tych problemów, tylko jakoś nie bardzo panują nad tymi myślami, nad tą klatką. Tutaj po prostu się zamykają w sobie.
Tu dlaczego dwój, tu dlaczego to słońce? Bo tutaj po prostu podjęły decyzję już. Tak, tu jakąś decyzję już podejmują i się czują w tej energii pewnie. Dlaczego te 8? Aha, bo tutaj jakieś kontakty z przyjaciółmi. Tutaj jakieś kontakty z przyjaciółmi. I może ci przyjaciele, tutaj te przyjaciółki, to może pomogą. Tutaj jakieś informacje dostaną. Oho, no tak, to jeszcze nie było. Król kielichów w odwrocie i do tego król kielichów w odwrocie, czyli podwójnie replay, tak. Czyli dubeltowy król, tak. Czyli tu rzeczywiście przychodzi ta energia jakiejś osoby. Rzeczywiście tu się może pojawić ten król. Ten właśnie z trygonu wody. Dlaczego się ryby nie będą bronić? Aha, bo one będą miały jakąś intuicję. Będą się czuły pewne, bo będą miały jakąś intuicję co do osoby, co do sytuacji. No jakby tu podsumować to wszystko, to można by tak, jeśli chodzi o związki, to ryby tutaj są uzależnione od jakiejś osoby, od jakiegoś męża, materialnie uzależnione. Nie wiem, czy to chodzi o pieniądze, czy o miejsce, dom, czy jakieś inne rzeczy materialne są uzależnione. Ale one się tego nie boją, bo tutaj poznają jakąś osobę, albo ta osoba im pomaga. Tak, one się nie boją. Tu też już podjęły jakąś decyzję, więc czują się pewnie. Odchodzą jakieś problemy z tymi pieniędzmi, odchodzą jakieś pechy i przychodzą jacyś ludzie, którzy im pomogą, jakiś przyjaciele, informacje. Wprawdzie tutaj nie wiedzą, jaką decyzję podjąć i tak myślą, ale tutaj pojawia się jeszcze jakaś osoba. Może to być też ta osoba, że im pomoże, nie wiem. W każdym bądź razie summa summarum nie będą się blokować, tylko intuicyjnie będą podchodzić do tej sytuacji. I to może być relatywnie przełożone na pracę. Czyli, że coś złego już odchodzi, jeśli chodzi o te sprawy finansowe, o tę pracę, bo tu czują się uzależnione od jakiejś pracy, gdzie szef rządzi.
Może być też tutaj, że tu się kończy właśnie, kończy się przy domu z tym cesarzem, z tym mężem, albo w pracy z tym szefem. Może się to być, że się to kończy. To jest ta podstawa tego, że one były uzależnione lub są uzależnione, manipulowane są przez osobę. Ale tu pojawia się właśnie ta karta dobra, słońce. I tu podejmują decyzję. Wychodzą z jakiegoś związku. To jest odwrócone, wychodzą z związku. Tu kontaktują się i tu nie spodziewają się, że poznają jakąś osobę. I przez to nie będą się już blokować, bo to intuicyjnie będzie im, intuicyjnie będą czuły, że to jest dobre. Jaka jest rada? Jeszcze dodam, ta osoba spod znaku barana, która może być tutaj jakimś problemem. O. Może powinnam przeczytać tak, jak wyszło w odwrocie. Będzie lepiej. Ryby wychodzą z przybicia. Już gorzej być nie może. No. Tak więc już się będzie polepszać tylko, bo już gorzej być już nie może. Absolutnie. I gorzej nie będzie. Więc tu ryby proszę, abyście się nie martwiły. Może dołożę wam jeszcze jedną kartę. Nigdy tego nie robię, ale dołożę, bo tutaj jest bardzo trudno. No. Tak. Tutaj jest taka rada. Nie martwcie się, musicie tylko być cierpliwe, poczekać na coś, a to wszystko, co się zadzieje złe lub się zadziało, to już jest ostatecznie zakończone. Gorzej już nie może być, więc tylko się będzie polepszać. Tylko się będzie polepszać, ale musicie tylko być cierpliwe. Musicie się uzbroić w cierpliwość, musicie poczekać na coś, na co może czekacie od dłuższego czasu. Może na te zmiany czekacie, na jakąś osobę, na zakończenie problemów finansowych, na zakończenie związku. Więc gorzej już być nie będzie, nie? Tylko coraz to lepiej, tylko wskazana jest cierpliwość. Cierpliwość i czekanie.
Tak więc to wszystko dla ryb. Serdecznie rybom wszystkim dziękuję. Życzę, aby się spełniły tylko te dobre rzeczy, abyście się nie martwiły, bo chociaż tu widać, że wy się nie martwicie. Widocznie wiecie, że tak się musi stać. I tylko same dobre rzeczy, aby wam się spełniły. Serdecznie dziękuję i do następnego razu.